Dzień dobry, to znowu ja. Tym razem opowiem historię, jak zostałem zaatakowany. Bardzo brutalnie zostałem zaatakowany, ale przeżyłem, bo często przeżywam. Historia wydarzyła się pewnego słonecznego dnia. Słonko świeciło wtedy u góry. Było tu, jak jest niebo, to tu słonko było i chmur nie było. Ale to nieważne. Generalnie siedziałem sobie w domku u siebie i napisał do mnie kolega: chodź, chodź, do mnie chodź, pogramy w gry, pobawimy się, będzie fajnie. No i ja poszedłem, bo to sąsiad, on mieszkał obok. To ja chętnie, chętnie, bo w domu nudno. No i wyszedłem z domu, przeszedłem tu drogą w górę, potem w lewo i prosto i on tu po lewej stronie mieszkał tutaj. No i on miał psa, wilczura, taki duży pies to był, taki groźny bardzo. No i ja zawsze jak wchodziłem do kolegi, to pierwszy rozglądałem, czy pies z tyłu domu jest, czy przed wejściem, bo jak przed wejściem, to niełatwo było się dostać. Ale rozglądam się i tym razem nie ma, pusto, sektor clear, tak powiedziałem. No to otwieram furtkę i wchodzę. I nagle zobaczyłem, jak biegnie na mnie pies. Szybko bardzo biegł, a ja wtedy nie byłem taki szybki. I też zacząłem biec, żeby wbiec do domu. Może by mi się udało, ale się nie udało. Nie udało mi się wbiec do kolegi i jego pies na mnie skoczył. Zaatakował mnie bardzo. Tak, wiecie, skoczył mi na plecy. No i ja się przewróciłem i kolano sobie zdarłem. I tylko kolano mnie bolało tak naprawdę, bo kolega od razu odciągnął psa. Tylko że wyszliśmy do środka domu i kolega mi powiedział: Piotrek, ty krew masz na plecach. No to ja zdjąłem koszulkę i się okazało, że plecy miałem podrapane. Bardzo, bardzo miałem podrapane. Tak, wiecie, takie podrapane plecy przez pieska miałem. I krew mi leciała. No i poszedłem do domu jednak. Jednak nie grałem na komputerze z kolegą, tylko poszedłem do domu, żeby mama mi plasterki nałożyła. Nie wiem, co tam się potem działo. Nie pamiętam, w szoku byłem. Koniec.